Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj piątek, dwunastego lipca. Miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy. Proszę Państwa, o, prawie w każdym materiale mówię, żeby szukać informacji. I to jest prawda, trzeba szukać informacji. Czasami YouTube coś podrzuca, ale to niekoniecznie musi być dobre. Zacznę właśnie od tego, co YouTube mi podrzucił. Podrzucił mi wczoraj dwa kanały takie nowe, znaczy nowe, dla mnie nowe. Jeden nos-, noszący tytuł, e, noszący nazwę e, Elon Musk, Elon Musk e, Fanzone, czyli strefa kibica tam e, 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 Elona Muska, tego, tego, tego właściciela Twittera, czy właściwie w tej platformy X w tej chwili to się nazywa. E, I obejrzałem fragment. To jest jakby oni robią coś takiego, w opisie przynajmniej tak tego kanału jest, że robią jakby, y, zbierają w jednym miejscu na przykład wszystkie wypowiedzi, czy wszystkie, czy jakąś tam część wypowiedzi y, Tuckera Carlsona, na przykład Tuckera Carlsona, i cytują jego wypowiedzi tam o rodzinie, o odpowiedzialności państwa i tak dalej, i tak dalej. Czasami z offu wtrącają jakiś komentarz lekki. Jest to interesujące, zwłaszcza że jeżeli ktoś by chciał sięgnąć do jakiegoś tam, do jakiejś jednej wypowiedzi Tuckera, to na przykład coś znajdzie. Jakie tam są jeszcze inne materiały, trudno mi powiedzieć, bo nie, nie miałem czasu za bardzo się przyjrzeć. A drugi kanał też podrzucony przez YouTube, to jest Slice Full Doc, to się chyba nazywa, czyli jest wycinek pełnego dokumentu, to się chyba nawet nazywa. I proszę Państwa, w tym wycinku był dokument e, zawarty dotyczący e, Edward, e, Snowdena. Edward Snowden on się nazywa. Edward chyba ma na imię, chyba nie kręcę. E, też we fragmentach widziałem, w każdym razie tam są jego osobiste komentarze od dwa tysiące trzynastego roku. E, dziennikarze, którzy z nim, którzy publikowali te materiały, które on wykradł z C I A. E, pamię-, przypomnę, że to dotyczyło podsłuchów telefonicznych i tam w ogóle śledzenia obywateli Stanów Zjednoczonych, ale również całego świata.
To są te dwa dokumenty. Nie mam wyrobionego zdania na temat żadnego z tych dwóch kanałów, ponieważ dopiero wczoraj się z nimi zetknąłem. No przyjrzę im się tam w jakimś tam momencie. Ale warto czasami rzucić okiem na coś nowego. A proszę Państwa, wracając do tego, co mówiłem na początku, szukanie informacji. Ja co jakiś czas również o tym mówię, że, że mam wątpliwości, czy to się wszystko tak rozgrywa, jak my na tym pierwszym planie widzimy, że są te, ci napadli, tam ci się bronią, tam coś jeszcze, coś jeszcze. Proszę Państwa, tak jak mówiłem wielokrotnie, to co my widzimy, to może mieć jeszcze piąte, dziesiąte i dwudzieste dno. I coraz częściej się przekona- przekonuję, że coś takiego jest. Że jednak coś takiego jest. Nawet jeżeli bohaterowie pierwszego planu nie we wszystkich tych, <laughs> że tak powiem, dnach uczestniczą, to mogą to realizować, nawet nie bardzo wiedząc, w co grają. Nie mam pojęcia, ale na czym to opieram? Otóż obejrzałem wczoraj a, w dużych fragmentach program rosyjski publicystyczny, polityczny. On nosi tytuł Wremia pokaże, czas pokaże. Ja widziałem to, ten program coś w okolicach godziny siedemnastej dwadzieścia on był emitowany, w, na żywo widziałem. Szenin, ten pan, który prowadził, to się nazywa Szenin, nie pamiętam jak on ma na imię, Artur Szenin czy jakoś inaczej, ale w każdym razie taki trochę stand-uper polityczny, bym powiedział, dziennikarski. Dużo gada, ma tam zazwyczaj trzech gości w studiu i dużo, dużo gada. Czasami się zastanawiałem, czy on nie gada więcej niż tamta trójka pozostała razem wzięci. Ale od czasu do czasu on na pewno jest zawodowcem. Dowcipnie, lekko potrafi przekazać pewne informacje, nawet takie mało popularne dla władzy, bym powiedział. On jakiś czas temu, jak się zmienił minister obrony z Rosji, to tam właśnie przytoczył te różne historie dotyczące frontu, że z tym zaopatrzeniem to było za tego Szojgu nie tak jak trzeba, że to, że ci dowódcy nawet tam nie odwiedzali na froncie. To są takie historie. No ale to nieważne. W każdym razie wczoraj uderzyły mnie dwie rzeczy w tym programie. Zaznaczam, że nie widziałem całości, tylko we fragmentach sporych. Otóż jeden z gości, politolog, regularnie występuje w wielu programach. On powiedział coś takiego. Niestety nie pamiętam pełnego cytatu, w związku z tym będę, że tak powiem, treść przytoczę z pamięci. Także na pewno sens będzie taki jak trzeba, natomiast wypowiedź mogła się troszeczkę różnić od tego, co wiem. Otóż on się powołał na coś takiego, że Rosja i Stany Zjednoczone dogadują się, od dawna zresztą się dogadują co do przebiegu tych woj- tej wojny. On powiedział, że sam był zaskoczony, jak się o tym dowiedział.
A ten go zapytał, a w czym się dogadują? <laughs> On mówi, no, żeby nie przekroczyć pewnych granic, żeby te, ta wojna pozostała na etapie wojny konwencjonalnej, <laughs> czyli, czyli w tej, z tą bronią konwencjonalną, a nie z e, jądrową. <laughs> Czyli co, ustawka? No tak to wygląda. Inna rzecz, przypomnę wywiad Tuckera Carlsona z Putinem. Tucker Carlson, nie wiem, wymyślił sobie, że on przyjedzie i tam jak zrobi wywiad z Putinem, to on poprosi, bo jakiegoś tam Amerykanina chyba mają dziennikarza, jakiegoś tam aresztowanego za e, szpiegostwo, coś takiego. I myślał, że on pewnie powie, że tak, żeby go zwolnili, to, to, e, to od razu Putin powie, dobra, to bierz go sobie. E, ale Putin wtedy powiedział coś takiego, że no nasze służby się dogadują w sprawie, żeby tam załatwić tam i tak dalej coś. Czyli się dogadują cały czas. Niedawno minister obrony Stanów Zjednoczonych dzwonił do ministra obrony Rosji. <laughs> No, nam się tam jakieś tam farmazony publikuje, ale o czym gadają, to tak naprawdę przecież my nie wiemy. Także bardzo to jest prawdopodobne, że to jest światowa ustawka. Zwłaszcza, że tak jak mówię, zdecydowana większość rzeczy, która się na świecie dzieje, dzieje się wszędzie, bez względu na ustrój polityczny, religijny i tym podobne historie. Druga rzecz, która mnie wczoraj w tym programie uderzyła, mianowicie ten Szenin prowadzący mówi, że bo on, on był sierżantem w wojsku, znaczy podejrzewam, że to jest jakaś tam służba odbywał za dawnych czasów, chyba w Afganistanie był, zdaje się, ale nie jestem tego pewien. Ale on jeździ regularnie na front, tam się spotyka z ludźmi, pewnie w jakimś tam oddziale, w którym kiedyś służył, może nieważne. W każdym razie ci ludzie też czasami go proszą o pomoc i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i on mówi coś takiego, że był ostatni raz w maju tam, u tych tam na froncie, na pierwszej linii i oni tam mieli tam zaopatrzenie, drony i tym podobne rzeczy i to wszystko była pomoc ludzi, nie władz, nie Ministerstwa Obrony, tylko to ludzie robili zbiórki, żeby tam zakupić dla tych. No i mówi, no niestety, tam ich na, namierzyli i to zostało, że tak powiem, nie wiem, zbombardowane czy coś takiego i to się wszystko spaliło. No ale niestety się okazuje, że nie ma zapasów. No i kto pomoże, on mówi? No znów ludzie muszą pomóc. Czyli proszę Państwa, coś tu kurde nie gra chyba, nie? Zwłaszcza, że propaganda i Putin, i ten minister, premier niby ten rosyjski, oni ciągle jak pieprzą w tych y, propagandowych programach. Oj, to tylko zysk taki, zysk taki, miliardy dolarów na to, na huśtawki, na to, na tamto. Proszę Państwa, coś tu nie gra. Bo chyba gdyby, gdyby była prawdziwa wojna, tak jak to nam się wydaje, to chyba najpierw zaopatrzenie armii byłoby ważniejsze niż budowanie huśtawek. Tak mi się wydaje. Chyba uczestniczymy w jakimś cyrku. Nie sądzicie Państwo?
No i tak na zakończenie, wczoraj program na żywo, telewizja rosyjska, Bolszaja Igra, Bolszaja gra, Igra, gra chyba, Wielka Gra, to jest polityczny program, a jednym z prowadzących jest między innymi prawnuk Mołotowa, ale ten prowadzący, który wczoraj prowadził, to jest wieczorny program około godziny dwudziestej drugiej dwadzieścia gdzieś mniej więcej, według naszego czasu. Otóż <clears throat> ten prowadzący kilkadziesiąt lat chyba pracował w Stanach Zjednoczonych, jak większość tych ludzi, którzy w telewizji występują. I proszę Państwa, on rozmawia na żywo, co prawda przez, przez yy, łącze internetowe, ale na żywo, no. Rozmawia z panem profesorem Zaksem. Między innymi rozmawiają o tych, yy, o tym zjeździe NATO w, z okazji siedemdziesięciopięciolecia NATO i tak dalej. Na żywo. No widzicie Państwo, a tak a propos w tym, w tym programie Czas pokaże temu, tego Szemina, między innymi tam był jakiś Amerykanin. Nie wiem, czy to jest Rosjanin, obywatel Ameryki, ale rosyjskiego pochodzenia, nie mam pojęcia. On się przedstawiony jest jako, jako z obywatel Stanów Zjednoczonych. Tak nawiasem mówiąc, na tych różnych amerykańskich kanałach bardzo często są rozmowy, zresztą znakomite rozmowy, z panem Andrzejem Martinowem, Rosjanin, który od chyba dziewięćdziesiątego drugiego czy któregoś tam roku mieszka w Stanach Zjednoczonych, chyba ma obywatelstwo Stanów Zjednoczonych, był w wojsku, on nie ukrywa, że jest Rosjaninem. On nie jest wrogiem Rosji, żeby nie było wątpliwości. On nie jest również wrogiem e, Putina, żeby nie było wątpliwości. Bardzo krytycznie ocenia Stany Zjednoczone, w sensie rządów Stanów Zjednoczonych i no i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Nawet w ten moment jakieś jego książki wyszły również w Polsce. Chyba Upadek kapitalizmu, czy jakoś tak. Proszę Państwa, jest tylu ludzi, którzy jeżdżą do Stanów, ze Stanów, którzy przyjeżdżają do Rosji. Wygląda mi to na ustawkę. Może jestem przewrażliwiony, może nie, ale nawet zacząłem się wczoraj zastanawiać, czy ten, to, że tego nie wpuścili, nie, nie zezwolili mu na wyjazd e, ze Stanów temu, e, jak on tam się nazywa, Scottowi Ritterowi na ten, na to forum ekonomiczne, to że też to mogła być ustawka typu ejcie, wiecie co chłopacy, tam weźcie, przytrzymajcie tego waszego byłego agenta, bo on tu jakieś tam ma wielkie plany, żeby nam troszeczkę nie popsuł układu. Nie wiem, <laughs> może tak jest, może, to, może ja pitolę w tym momencie, ale powiem szczerze, że jest to zbyt grubymi nićmi szyte, powiem szczerze.
Wszędzie dokładnie jest to samo. O, wojna jest tylko zasłoną dymną, a wszystkie inne kraje, obojętnie jak je nazwiemy, w Azji, w Ameryce jednej, drugiej, trzeciej, dziesiątej się odbywa dokładnie to samo. Oczywiście nie wszyscy mogą wiedzieć, w czym uczestniczą. Podejrzewam, że w Polsce, polskie władze to, to są dupki wykonujące tylko i wyłącznie polecenia. Nic więcej. Ale niestety. Warto się nad tym zastanowić. Może się mylę, ale warto się nad tym zastanowić. Miłego dnia Państwu życzę. Miej odwagę być mądrym, bo to czasami się przydaje. Naprawdę. Miłego dnia. Do widzenia.
Tłuste szuje, zło jakieś grubsze na bawełnę. Rżnij karabinem w bruk ulicy. Twoja jest krew, a ich jest nafta. I od stolicy do stolicy zawołaj, broniąc swej krwawicy. Bujać to my, panowie szlachta. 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 Bujać to my, panowie szlachta.